Cześć Wam. U mnie taka sytuacja. Kostka jest już położona, jak możecie sobie zobaczyć. Tutaj mi chłopaki wysypali tuczniem na przed wjazdem. Nawiezione zostało gdzieś jakieś sześćdziesiąt ton ziemi. Trzy samochody przyjechały. Jeszcze tutaj muszę z lewej strony też ponawozić tam do samego końca. No i przy kostce trzeba też od razu sobie zaplanować, gdzie jakie kable przyciągnąć. Jak już mówiłem, musicie pomyśleć o wielu rzeczach. Na przykład, żeby poprzekładać wszystkie media już na dzień dobry, zanim cokolwiek się zacznie. Tak na przykład ja mam tutaj wszystkie kable w tym narożniku, czyli od uliczki, bramy, domofonu i do oświetlenia tutaj na środkowej wysepce yy, jakiś yy, podjazdu. Yy, tutaj nie, tutaj, a tu mam yy, rurę położoną setkę. Tam przy wjeździe następną setkę, żeby w razie czego można było się dokopać i przełożyć na wylot jakiekolwiek dodatkowe kable, jak jeszcze będzie taka potrzeba. Tak to wygląda. Moim zdaniem jest bardzo ładnie. Na początku postawiłem na takie minimum, czyli to co trzeba, żeśmy obkostkowali. W przyszłości będę chciał pociągnąć opaskę dookoła domu i, i z tyłu zrobić taras też z kostki. Tak to wygląda tutaj na wejściu. Trochę ciężko tutaj u, u, utrzymać czystość na tym wejściu. Lepiej by było, jakby było z płytek, szczerze mówiąc, ale i tak jest ok. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Co tu jeszcze jest ciekawostek? No uważajcie na samochody, bo jak widzicie, tutaj mi wyleciał płyn od wspomagania i już długo się nie nacieszyłem czystością kostki. No ale są jakaś dobra chemia, chyba z Karchera, coś takiego jest. Tutaj wyszedł dosyć duży skos, bo mam dom dosyć wysoko podniesiony, więc tutaj jest takie załamanie, z tego, z tej strony nie widać, zaraz wam pokażę z daleka. O, tutaj trochę lepiej widać, <clears throat> że jest taki spadek. Różnica jest, wiem, około metra między tym miejscem a tym. Także tutaj wjazdu już chyba nie będę kombinował. Jeśli będę chciał mieć dojazd na tył działki, to chyba poprowadzę go z lewej strony domu. Czyli tam będzie, wypadnie dodatkowa brama taka mniej użytkowa. Na wszelki wypadek. Tu mam wy-, wysypany tuczeń, ubity, tak żeby na ten krawężnik swobodnie wjeżdżać. Co tam jeszcze z ciekawostek? No, to wygląda to wszystko bardzo fajnie, mi się podoba, jestem zadowolony. <clears throat> Także zapraszam na następne filmy. Pozdrawiam, hej.